I oto stoję, biedny, pod drzewem. Iść, ciągle iść w stronę słońca. Takie coś mam. Podobne do kasztana, ale nie. Musiałem się schować do szklarni, tak padało. California Blue. La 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 la. Powtórka z rozrywki. <laughs> Dzisiaj tak samo.
I tak sobie myślę, że tutaj te murzyny różne sprzedają tutaj pani przed chwilą. Fajne wygląda w ogóle. Przeszła, nie wiem, czy to można powiększyć, nie może. A pani u nas Wiesia nie może sprzedać jakiejś natki pietruszki dla ciebie do zupy, ani kwiatuszków z ogródka, żeby sobie dorobić do marnej emerytury.
Ale nie ma grajków ulicznych tutaj.